Trener Zbigniew Woźniak, SKF Poznań, zespół trzecioligowy i grupa juniorek. Dzień dobry, panie trenerze. Jaki to jest sezon dla was?
Dzień dobry. Może krótka poprawa. Grupa seniorek i juniorek. Jaki to jest sezon dla nas? Kolejny, następny sezon, jak to sezon ligowy.
Jakie cele stawialiście sobie przed sezonem w lidze juniorek?
Dobrze grać.
Jak się to udało zrealizować?
No, wydaje mi się, że gramy coraz lepiej. Nie zawsze jest to widoczne, ale powiem w ten sposób, że niektóre rywalki, z którymi żeśmy grali, wygrywając do 6, do 8, to nie było sensu w ogóle grania.
Jak wyglądał wasz sezon w fazie grupowej trzeciej ligi?
W fazie grupowej to trzeba powiedzieć, że tutaj jedynie co to trochę żeśmy z Trzcianką pograli. Możesz pomóc. Z Trzcianką, z Wrześnią
W grupie był jeszcze Śmigiel i trzy zespoły z Poznania.
i ze Śmiglem. Zresztą jak widać wszystkie my żeśmy zdobyli komplet punktów. Śmigel, Września i Trzcianka również zdobyły po trochę punktów. Natomiast te trzy ostatnie zespoły odstawały i to znacznie. I może narażę się niektórym, ale to nie ma sensu, żeby taka gra w ogóle występowała.
Jak ocenia pan trener ruchy kadrowe dokonane dla wzmocnień waszego zespołu przed sezonem ligowym?
I tak, menedżer pan Michał Sulkowski bardzo prężnie działa przed sezonem, z czego się bardzo cieszymy.
Pozyskaliście kilkanaście siatkarek z klubu UKS Hetman Sobieski. Jak pan to ocenia?
No, muszę powiedzieć, że tu klub Hetman Sobieski jest naprawdę, możemy powiedzieć, że to jest nasz wielki przyjaciel. Bardzo, bardzo dobrze, że tego typu współpraca się odbywa. Miejmy nadzieję, że to nie jest pierwszy, ostatni raz. Zresztą to już jest drugi rok, w którym ta współpraca w ten sposób wygląda. Trochę ubolewamy nad tym, że dwie zawodniczki, jedna zachorowała, choroba kręgosłupa, a druga zrezygnowała ze względów osobistych. I szkoda, bo to naprawdę dwie bardzo dobre zawodniczki.
Wyszliście z pierwszego miejsca do półfinału trzeciej ligi. Jak pan oceniał rywala przed meczem półfinałowym zespół z Jankowa Przygodzkiego?
Trudno jest oceniać rywala, którego się nie widziało, z którym się nie grało.
Pierwszy mecz w Jankowie Przygodzkim. Przegraliście pierwszego seta. Co pan wtedy myślał po porażce 16-25?
Co myślałem, że trzeba coś zrobić, żeby wygrać.
No i wyszło 3-1 do przodu, to chyba nieźle.
No wyszło 3-1 do przodu, mniej więcej następne sety już żeśmy grali w takim optymalnym składzie i to, co żeśmy ćwiczyli przez cały sezon i przez obozy, bardzo ładnie, bardzo ładnie wyszło.
Jaka to jest grupa? Jaka tutaj panuje atmosfera?
Wspaniała grupa, wspaniała atmosfera, niech inni zazdroszczą.
I jakie macie cele na finał rozgrywek trzeciej ligi?
Jakie mamy cele? Cele mamy takie, żeby naprawdę ładnie się zaprezentować. Teraz już jest mniej to takie znaczne, czy to wygramy, czy przegramy. To, co chcieliśmy, już żeśmy osiągnęli, czyli żeśmy doszli do finału i już wiadomo, że możemy grać w barażach o drugą ligę.
Pana pobyt tu w Poznaniu to jest trochę taki pasmo trzyletniego planu, można by powiedzieć 3-2, to teraz będzie 1. Był pan trzeci w pierwszym roku z zespołem, rok temu drugi. Brakuje w historii klubu SKF Poznań w trzeciej lidze do całości kroniki tylko pierwszego miejsca. Zespół notował w swojej historii wszystkie inne miejsca, tylko nie pierwsze. Wierzy pan w to, że możecie tą ligę wygrać?
Wszyscy grają po to, żeby wygrywać, żeby zdobywać te pierwsze miejsca, złote medale. Chcielibyśmy też to osiągnąć. Nie będzie to łatwe. No muszę powiedzieć, widziałem zespół Tuliszkowa na turnieju w Słupcy. No, jest to prawie kompletny zespół, który stawi nam bardzo wysoko poprzeczkę. Gdybyśmy się nie borykali z kontuzjami, które nas trochę zaczęły trapić, to bym był dużym optymistą, a tak to jestem raczej realistą i wiem, że walka będzie zażarta, a kto wygra, to naprawdę muszę powiedzieć, nie mogę dzisiaj określić.
Jakie macie cele na turnieje barażowe o prawo gry w drugiej lidze?
No w zeszłym roku część dziewczyn zapoznała się w ogóle, co to jest. Jest to gra na innych emocjach, jest to gra trochę na innym poziomie. I tu może jeszcze raz wrócę do pewnej kwestii, że żeby zagrać rzeczywiście w tych barażach w jakiś dobry sposób i wypaść, to musiałaby być liga mocniejsza. Jeżeli nastąpiło połączenie trzeciej ligi A i trzeciej B, naprawdę niektóre mecze nie warto było w ogóle wychodzić na boisko, bo ja tego nie mówię ze względu mnie jako trener, tylko wiem, co dziewczyny po prostu mówiły.
Że jak będzie tak dalej, to one będą rezygnowały z gry, bo z dzieciakami grać to nie ma sensu. I to od razu powiem, to nie są moje słowa, to są słowa dziewczyn, to są słowa dziewczyn dwudziestoparoletnich, które już trochę grały i jak one mają się spotykać z 13-14-letnimi dziewczynami, no to nie ma sensu.
Przed nami letnie zgrupowanie w Mielnie i sezon siatkówki plażowej. Jakie ma pan nadzieje na to wszystko, co właśnie w tym zakresie się ma wydarzyć?
No sezon siatkówka plażowa to jest przedłużenie siatkówki halowej. Pobieganie trochę po piasku to jest wzmocnienie nóg, zwiększenie kondycji. Plany, jeżeli chodzi o obóz w Mielnie, no życzę sobie, żeby jak najwięcej dziewczyn, jak najwięcej dziewczyn mogło jechać i pojechało na ten obóz. No jest to naprawdę ważny etap przygotowań. Niektóre dziewczyny nie uczestniczyły w tym roku, miejmy nadzieję, że w tym roku będzie trochę inaczej.
Dziękuję bardzo, powodzenia.
Dziękuję bardzo.